Są sondaże robione na 1000, niektórzy raczej tam bywa czasami, że wygrywam, ale są poważne sondaże, nie na jakimś 1000, jak robi Biuro Badania Opinii Publicznej, tylko na 381 tysiąca internautów, nie powtarzających się przecież. No i tam zajmuje drugie miejsce, trzecie miejsce. Oczywiście internauci to jest szczególna kategoria ludzi, która czerpie wiadomości nie z telewizji, tylko czerpie prawdziwe wiadomości skąd chce. Internauci mają swoje rodziny i powinni przekonywać je do głosowania. Jeden z ciekawszych pomysłów to jeden internaut powiedział tak: umówiłem się z rodziną, że wy zagłosujecie na Korwin-Mikkego, a jeżeli nie będzie do drugiej tury, to ja zagłosuję na tego, na kogo wy mi powiecie. Sprzedał swój głos, no zobaczymy, może się tego typu numer. Człowiek, który od dziesiątków lat mówi stale to samo i to, co mówi, się sprawdza. Po to, żebyśmy my, ludzie normalni, mogli wreszcie mieć w Polsce coś do powiedzenia. Kości zostały rzucone. Z góry Państwu dziękuję w imieniu sprawy.